Dzień dobry Państwu, przed mikrofonem Marek Bober, a w studiu Radia Polonii dwa tysiące dzisiaj działacz polonijny, znany między innymi z działalności w Kongresie Polonii Amerykańskiej, pan Kazimierz, albo jak to woli Casey Chlebek. Witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu. Wielki zaszczyt być na falach eteru z Państwa, w Państwa domach.
W ubiegłym roku ogłosił pan start w wyborach do Senatu, Senatu Stanów Zjednoczonych, o czym porozmawiamy, bo to jest główny punkt naszego spotkania, ale nie każdy z naszych słuchaczy musi pana znać.
No miejmy nadzieję, nie tylko w środowisku polonijnym, mam nadzieję tak samo anglosaskim, bo udzielałem się tak samo bardzo dużo w środowisku żeglarskim i byłem nawet przez długi czas zaangażowany, jestem ciągle zaangażowany z Chicago Yachting Association i tą organizację, która jest taką, powiedzmy, paralsową organizacją wszystkich klubów żeglarskich i organizacji a, marynistycznych, a to jest właśnie Chicago Yachting Association, także byłem tam prezesem po niemalże dwa lata.
No więc... No ale pan długo mieszka w Stanach Zjednoczonych, pochodzi pan, jak wyczytałem, z Czarnego Dunajca
Tak jest, jestem góralem, urodziłem się, wychowałem się właśnie w naszych Tatrach.
i długo dojrzewał pan do tej decyzji, aby wystartować do Senatu, ale także udzielał się pan, jak wspomniałem, chociażby w Kongresie Polonii Amerykańskiej. To na pewno ważne doświadczenie, aby je wnosić w tym starcie.
To jest kluczowe doświadczenie, bo właściwie w tym czasie też poznałem szersze kręgi Polonii i zauważyłem potrzebę i konieczność po prostu dobrej reprezentacji polonijnej, a szczególnie w akcjach, które były czasami podejmowane, a zauważyłem brak po prostu naszej aktywnego, mocnego za, zaangażowania i właściwie, co więcej, zauważyłem brak właściwie politycznego istnienia a w, w świecie polityki, dużej polityki amerykańskiej. A, bo tak szczerze mówiąc, kilka dekad temu mieliśmy bardzo wielu kongresmanów, a i byliśmy zapraszani do nawet Białego Domu. No teraz to właściwie niemalże zmalało do, właściwie można powiedzieć, niemal zera. A i ten stan rzeczy musimy zmienić, ponieważ jesteśmy bardzo, bardzo aktywną grupą i tu potrzeba po prostu, no niestety lansować naszych własnych kandydatów. Także ja też dlatego właśnie chcę to zrobić i zaangażować się w ten proces, żeby Polonia miała szansę reprezentacji na wysokim szczeblu. A chyba być senatorem to jest najwyższy szczebel właściwie legislacji.
Właśnie pan tą decyzję o starcie ogłosił jesienią ubiegłego roku. Co było taką tą... Długo pan myślał w ogóle, żeby wystartować?
A proszę Państwa, Właściwie można powiedzieć, że się przygotowałem do tego, tak się patrząc wstecz, prawie chyba całe życie, ale tak naprawdę ta, a moment kluczowy, który nastąpił i wtedy decyzja była podjęta, to było w marcu dwa tysiące osiemnastego roku, kiedy była organizowana akcja w Waszyngtonie. Ta akcja była właściwie przeciwko a, ustawie cztery cztery siedem, o ile Państwo wiedzą, to jest tak zwany Just Act, a chodzi o rekompensację um, za mienie żydowskie. Um, więc um, ustawa cztery cztery siedem w tym czasie już była ukartowana, nie było właściwie możliwości nawet usunięcia tego, bo to była senacka ustawa, ale kongresowa ustawa a numer dwanaście dwadzieścia sześć była właściwie do rozstrzygnięcia i to było kluczowe, ponieważ ona decydowała, czy to pójdzie na biurko prezydenckie do podpisu, czy nie. Ja miałem, brałem udział w tej akcji w Waszyngtonie z wieloma kolegami z Illinois, z całego kraju, a to zorganizowała grupa waszyngtońska, bardzo dobrze zresztą, i tam brałem udział. Myśmy odwie-, starali się odwiedzić te wszystkie niemalże biura, a jest ich niemalże czterysta czterdzieści a, kongresmanów. No i a celem tego było przekazanie właśnie a, negatywnych skutków takiej właśnie ustawy dla Polski. Ja brałem w tym udział, ale dwa tygodnie później było głosowanie, więc co było ważne, że a jeśli jest trzysta czterdzieści kongresmanów, to potrzeba przynajmniej połowy, jakieś mniej więcej dwieście dwadzieścia, żeby ta ustawa mogła być przegłosowana, czy w ogóle można na nią głosować. No, okazuje się, proszę Państwa, tylko jakieś czterdzieści czy nawet chyba trzydzieści osób brało udział w tym głosowaniu i ustawa przeszła. <laughs> Więc ktoś się zapyta, no co to jest? Proszę Państwa, to jest po prostu for-, fortel był użyty, fortel proceduralny, który jest bardzo prosty i mówi, że jeśli kworum nie jest zakwestionowane, to jest, się go zakłada. Amerykanie mają bardzo ładną, dosadną tutaj maksymę: quorum is presumed unless challenged. Więc nikt się nie zapytał, tam chodzi tu chyba i o jednego z nas może, czy mamy kworum, żeby prowadzić dalszą debatę, bo gdyby nawet powstało to pytanie, ustawa by padła. Proszę Państwa, ustawa by nie istniała. Nie było nikogo, więc trzydzieści nagle kongresmanów zagłosowało za tą ustawą. Także to jest właśnie przykład, gdzie jednego z nas brakuje w odpowiednim czasie, w odpowiednim miejscu, żeby nasza sprawa została po prostu potraktowana poważnie. Także ja, jak później to wszystko przeanalizowałem, to doszedłem do wniosku, musimy mieć jakąś obecność i kogoś, kto naprawdę chce walczyć o naszą sprawę. I o to mi chodzi tutaj w tym, żeby powalczyć, bo jest o co walczyć. Polonia jest naprawdę mocną grupą, silną grupą, tylko potrzebuje pewnego, pewnej spójności. I ja mam nadzieję, że może będę tym kluczem, żeby spoić tą Polonię wspólnie razem. I dlatego też proszę głosować siedemnastego marca, to jest niecałe dwa miesiące, bo to jest naprawdę kluczem do naszego a, sukcesu. siedemnastego marca proszę to zakodować, więc proszę definitywnie zwrócić się do swoich znajomych, żeby wszyscy się masowo zapisywali, do, do, żeby się rejestrowali, bo to właściwie jest taką naj, najgorszą bolączką, że się nie rejestrujemy, a później głosujemy. Także masowo, masowo zróbmy z tego ruch pospolitego ruszenia. Wszyscy, co każda dusza, co może głosować, proszę się rejestrować i głosować siedemnastego marca. A w tym celu też, no, dzisiaj jest czwartek, jutro piątek, mamy spotkanie w dziale N, żeby przeprowadzić akcję dobroczynną. To jest pierwsza tego rodzaju, będzie ich więcej, następna będzie za dwa tygodnie, ale chcemy też zbierać fundusze w tym celu, bo wiadomo, w tym kraju takimi programami, takimi wyborami kontrolują duże pieniądze, bardzo dużo pieniądze. Ja w tej chwili jestem dosłownie na starcie a tego, tej akcji i liczę na to, że Polonia się włączy, bo jesteśmy postrzegani w amerykańskim świecie jako bogata grupa etniczna. Wykażmy to, że mamy troszeczkę pieniędzy i potrafimy rzucić na tą dosłowną tacę, bo będziemy w ten sposób też postrzegani, że potrafimy obronić i stworzyć fundusze odpowiednie dla swojego własnego kandydata.
Ale aby wystartować w prawyborach najpierw, musiał pan zebrać podpisy. Do tego byli potrzebni ochotnicy. Nie było z tym kłopotów?
A proszę Państwa, ta, ten temat to jest ciągle otwarty i naprawdę prosimy i a, za zaangażowanie, zgłaszanie się do naszej a, kampanii wyborczej, bo każda osoba jest cenna. Więc a, ja może podam szybko przede wszystkim a, nazwę mojej strony internetowej, gdzie można się zaznajomić z moim programem. To jest w w w kropka casey for Senate, C A S E Y for F O R Senate kropka com, C O M. Z kolei a, numer telefonu jest trzy jeden dwa osiem dziewięć osiem dwa trzy dziewięć osiem. A można też pisać przez, używając e-mailu, a e-mail adres jest info małpka casey for senate kropka com.
Także proszę kontaktować się z nami, naprawdę um, jest na tyle zaangażowania, na tyle wolontariuszy będzie potrzebne w następnych dwóch miesiącach, że każda osoba będzie wykorzystana i liczymy na to, że Polonia się w to wciągnie i zaangażuje masowo, a szczególnie nasza młodzież.
Prawybory odbędą się w marcu. Startuje pan z ramienia Partii Republikańskiej. Co może i dobrze, bo łatwo zauważyć, że nastroje Polonii właśnie jakby się skierowały w kierunku Partii Republikańskiej. Ilu pan ma kontrkandydatów? Co pana wyróżnia od nich?
Ja. Um, bardzo dobre pytanie, ale przede wszystkim dziękuję za uwagę jako republikanin, bo co jest tutaj ważne też, proszę Państwa, i proszę o tym pamiętać, że idąc do głosowania, proszę wybrać balot republikański, bo później, jeśli nie wybierzecie republikańskiego balotu, będziecie zdziwieni, ja nie jestem na balocie. Więc to jest bardzo krytyczny moment właśnie do głosowania. I jak pan rektor zauważył, tak są inni kan- kandydaci z, z, z ramienia Partii Republikańskiej, jest ich do, razem z pięciu, więc ja plus czterech innych kandydatów. A powiem szczerze, oprócz jednego, który ma troszeczkę, można powiedzieć, jakieś tam polityczne kontakty, bo był, jest byłem, byłem szeryfem Lake County, inne osoby po prostu są mało znane, nieznane. Właściwie nawet ten, ten, ta osoba też nie jest aż tak popularna, więc mamy równe szanse niemalże. I tutaj będzie sytuacja tylko i wyłącznie walki o dobry, najlepszy program, najlepszy przekaz i chciałem to właśnie przedstawić wyborcom, nie tylko polonijnym, ale i amerykańskim, że mam najlepsze podejście do rozwiązania problemów, szczególnie problemów ekonomicznych. A tutaj chodzi o stworzenie zony ekonomicznej dla stanu Illinois. Nie chciało, niemalże chciałbym zrobić to samo, co jest w Kalifornii. Mamy tą Dolinę Krzemkową i w Illinois użyć, użyć tak samo, czy stworzyć Dolinę Krzemkową dla najbardziej zaawansowanych technologii, takich jak komputer, komputeryzacja kwantowa, sztuczna inteligencja, pięć G, automatyka czy robotyka. To wszystko musi tutaj działać pełną parą. Musimy stworzyć najlepsze rynki pracy dla najmłodszej kadry, która wchodzi tutaj do szkoły. Mamy dobre, bardzo dobre szkoły w Illinois, wokół Chicago szczególnie. Także tutaj jest właśnie walka o to, żeby stworzyć najlepsze rynki pracy w naszym stanie, czego żaden z innych kontrkandydatów nie oferuje. Ja jestem jedynym, który chce poprzeć właśnie taki program.
Pan, ale to nie tylko, no pan mówi, że żaden z innych kandydatów, ale od polityków zawsze słyszymy, że najważniejsze są miejsca pracy, żeby dobrze zarabiać i żeby były niskie podatki, a w Illinois jest zupełnie inaczej, ponieważ Illinois jest rządzona przez demokratów i ciężko tak uwierzyć, że z dnia na dzień się zmieni to na lepsze.
A proszę Państwa, ja zdaję sobie sprawę, Realiów politycznych czy w Chicago, czy w Illinois, ale pamiętajmy, że mieliśmy też szansę, był gubernator, który był republikaninem, a też nie tak dawno mieliśmy też senatora, który był republikaninem, więc ludzie w tej chwili też może odczuwają konieczność, potrzebę a, dobrych pracy, bo ja powiedziałem, że to jest chyba najważniejszy warunek, stworzenie możliwości godnych pracy, dobrych prac. To jest podstawa. I teraz um, proszę popatrzeć się nawet na osobę, którą będziemy walczyć, z którą będę walczył a w ostateczności, to jest Durbin. Czy ten, a, czy on stworzył jakieś nowe para, miejsca pracy? A w ogóle ile ich stworzył? I co zrobił przez dwadzieścia cztery lata? Co zrobił? Ja powiem, co zrobił. Doprowadził stan do ruiny a, gospodarczej. Dlaczego? Stan ma największe zadłużenie, dwadzieścia pięć bilionów dolarów a, na cały stan. To jest naj, na dole, czy największe zadłużenie wśród wszystkich stanów amerykańskich. Czy to jest dorobek godny pochwały? Na pewno nie. To samo się dzieje z rynkiem pracy, w ogóle z zaludnieniem. Mamy masową ucieczkę ze stanu. Czy coś było zrobione w tym sensie? Absolutnie nic. Także ja nie widzę wśród tych moich kandydatów, kandydatów tego programu. Ja to chcę mówić o tym, bo tu chodzi o stworzenie najlepszej możliwości dla stanu Illinois.
Ale stan Illinois jest przykładem, gdzie i Stany, i duże miasta, wymieńmy tutaj Los Angeles czy Nowy Jork, rządzone przez demokratów, więc stan Illinois i Chicago jest takim miejscem, gdzie, gdzie na sukces ekonomiczny bardzo ciężko liczyć w obecnych czasach, właśnie pod rządami demokratów.
A to jest nasz, a to jest naszym obowiązkiem, żeby przedstawić realia, w jakich się znajdujemy i jakie są efekty tych realiów, że jest masowa ucieczka w inne stany, bo niestety jest tam możliwość, że można w innym stanie sobie otworzyć, powiedzmy, swoje firmy i tak dalej, tańszym kosztem, mniejsze podatki.
I dlatego ludzie się wyprowadzają.
Także to jest, co musimy, co muszę cały czas ludziom powtarzać, że tutaj trzeba walczyć o stworzenie prywatnych rynków pracy, bo stworzenie pracy przez to, że rząd federalny popiera jakieś programy, to nie jest rozwiązanie, to jest rozwiązanie właściwie do, prowadzące do ruiny i tak się stało. Więc tutaj musimy podkreślać to i ja będę naprawdę do bólu to podkreślał, że to nie są socjalne polityki rządowe czy stanowe, które zagwarantują dobre prace. To muszą być prywatne inicjatywy, które gwarantują dobry rynek pracy.
Wiadomo, że aby dostać się do Senatu na szczeblu federalnym, ale nie tylko do Senatu, bo także możemy tutaj mówić o innych stanowiskach, czy to w stanie Illinois, czy w mieście Chicago, nie można oprzeć się tylko na głosach Polonii, bo tak się nie wygra tych wyborów, ale my żyjemy w takim przekonaniu, ono jest nam powtarzane, że Polonia nie bierze udziału w wyborach, że Polonia nie głosuje. Ja się nie do końca z tym zgadzam, a pan?
A ja powiem szczerze, no statystyka raczej przemawia za tym, że biernie się zachowujemy w tym względzie i to jest nasza szansa, żeby zaistnieć, bo przy tych liczbach, których znamy, a osiemset, coś osiemdziesiąt prawie tysięcy a, rezydentów pochodzenia polskiego w Illinois, to są naprawdę bardzo wysokie liczby i jeśli tylko jakiś ułamek, jedna piąta, czy powiedzmy, czy jedna czwarta już, to rzeczywiście zdominujemy te wybory. A prawdą jest to, że mimo że mamy dosyć dużą liczebność, no nie bierzemy udziału w tym głosowaniu. I proszę o tym pamiętać, szczególnie to głosowanie, prawybory, komuś się wydawać może to nie jest ważne, bo no, nie jest, nie wybiera się już tych końcowych kandydatów, nie? Ale to są najważniejsze wybory, bo nie będzie wygranej w listopadzie, jeśli nie wygramy teraz. Także proszę pamiętać o tym. siedemnastego marca to jest kluczowe dla nas wszystkich i proszę to zrobić. My nie robimy tego tak przykładnie, jak na przykład grupy hiszpańskie, gdzie <clears throat> nie tylko, że jest zarejestrowanych cztery razy więcej, ale tak samo i cztery razy więcej głosuje. Więc ja też, prawdę mówiąc, będę chciał wykorzystać tę sytuację i pójdę w środowiska innych grup etnicznych, szczególnie środowisko latynoskie, żeby przekazać właśnie im też te informacje i troszeczkę stanąć też w ich obronie, bo jeśli chodzi o sytuację emigracyjną, mamy katastrofalną sytuację. Meksyk powinien być naprawdę przykładem dla reszty świata, jak Ameryka może budować dobre relacje i zbudować dobrą właściwie prosperitet na emigracji. Myśmy tego nie zrobili, otworzyliśmy rynki na kraje trzeciego świata, szczególnie Chiny. Mieliśmy sąsiada obok, trzeba było o to lepiej zadbać. Niestety tak się nie stało. Jest ciągle szansa, żeby to zmienić. Um, I ja będę się starał po prostu też zrobić ten przekaz w środowisku um, latynoskim, bo naprawdę to jest grupa, która bardzo prężnie działa i bez względu na to, jak możemy się postrzegać, jest to grupa, która w tej chwili, jeśli chodzi o inne grupy etniczne, dominuje życiem politycznym w tym stanie.
A przede wszystkim w Chicago i to nie tylko z uwagi na liczebność, ale oni dają przykład, że można działać razem. Między sobą też mają problemy. Portorykanie z Meksykanami to są ewidentne problemy, ale oni przynajmniej nie żałują grosza.
Słyszymy, że Polonia jest bogatym, e, bogatą grupą, ale że tego grosza na politykę nie daje. A może nie daje dlatego, że nie ma kandydatów.
A bardzo ważna uwaga, bo niestety finanse są podstawą każdej kampanii wyborczej. Żeby zaistnieć, przynajmniej w sensie, że jest to nazwisko rozpoznawalne, to niestety kosztuje pieniądze, żeby wejść w media, dać ludziom się poznać. A ja liczę na to naprawdę i to jest możliwości naszego zasięgu, żebyśmy to dobrze zrobili, bo jesteśmy bardzo dobrze postrzegani. I proszę pamiętać o tym, bo kiedy nawet ta najbardziej taka, powiedziałbym, religijna zasada świętego Augustyna, pracujmy ciężko, okay? Oszczędzajmy ciężko, ale nauczmy się też i podzielić. Także w tym wypadku wykażmy swoją własną, powiedzmy, wolę, że potrafimy poprzeć kandydata finansowo, bo to jest koniecznością. Więc zróbmy to dobrze i przykładnie, bo jeśli to zrobimy teraz, proszę pamiętać, ja może ja startuję jako ktoś do Senatu, ale tak naprawdę to środowisko amerykańskie będzie patrzeć się na całość Polonii, czy potrafią się zjednoczyć i wykazać nie tylko liczebnie przez same głosy swoją obecność, ale tak samo prze-, przez finansowe wsparcie. Także zwracam się z wielką, wielką odezwą. Potraktujmy to poważnie, te akcje dobroczynne, która będzie na przykład jutro w dziale I N, zróbmy z tego przykład, żeby inni się patrzyli na nas, że my potrafimy też zrobić akcje, które są naprawdę godne do naśladowania. Więc jest to szansa, jest to szansa, bo
Panie Kazimierzu, ale nasza sytuacja polityczna w samym mieście Chicago, już nie mówię o sytuacji na, w Waszyngtonie, na szczeblu federalnym, no naprawdę nie napawa do optymizmu. Te czasy, dobre czasy Polonii, kiedy żył jeszcze Roman Puciński, one odeszły. Dlaczego my jesteśmy tak słabi? Naprawdę, chociażby w mieście.
um, mnie się wydaje tak naprawdę, bo jestem też produktem tej nowszej Polonii, że może tutaj był cały czas brak edukacji, dobrej edukacji politycznej. Gdyby to było przypominane i pewne, powiedziałbym, takie arkana, zasady tej a, edukacji politycznej przekazywane, to nie jest takie też trudne, ale po prostu brak nam tego, żebyśmy zrobili to nagminnie, przekazywali i kształtowali obecne generacje, nowe generacje, jak należy to robić i że należy brać udział czynny w tej akcji, akcjach politycznych, nie? Przede wszystkim przez swoje własne głos, głosy. Także to jest może ta bolączka wielu organizacji polonijnych, nie bądźmy tutaj, tutaj specyficznie, ale to jest nasz chyba wspólny grzech i to, ten stan rzeczy należy zmienić i jest ta szansa, żeby wykazać i to niemalże teraz, od zaraz, natychmiast możemy poprawić przez to, że jeśli się zarejestrujemy, masowo się zarejestrujemy wszyscy i wykażemy, że mamy tą mobilność, że mamy te siły, które potrafią przełamać wszystkie bariery, które istnieją i zjednoczyć nas, to będzie zauważone i to bardzo szybko.
Jak jeszcze oprócz finansów może Polonia panu pomóc?
No przede wszystkim, jak powiedzieliśmy wcześniej, włączenie się w akcji wolontariatu, branie czynny udział w naszych akcjach, które będą masowo organizowane w różnych punktach. W tej chwili już mamy niemalże na otwarciu nasze biuro sztabowe, więc proszę dzwonić, kontaktować się przez internet, telefonicznie do nas. A przede wszystkim, co chciałbym powiedzieć, że te akcje tego rodzaju, jak na przykład stworzenie jakiegoś tam powiedzmy spotkania w celach dobroczynnych zbierania, to może zrobić nawet każda organizacja bez mojej obecności. Załóżmy sobie tylko ten cel. Mamy dzisiaj spotkanie klubu ziemi tej czy innej, czy klubu przyjaciół tego czy innego stowarzyszenia. Dajmy tylko dziesięć czy dwadzieścia procent tych dochodów na ten właśnie cel, bez nawet mojej obecności. A moje oczywiście błogosławieństwo będzie tam nad wami. Ale proszę, zróbmy to w ten sposób nawet. To będzie już wtedy wielkim, wielkim motorem i impetem do tego, żeby ten sukces finansowy też i osiągnąć, bo to jest koniecznością dobrej kampanii wyborczej. Także to, to może jest, to jest naprawdę możliwe. Namawiajmy swoich znajomych, namawiajmy swoich przyjaciół a, różnych nacji, żeby brali udział i żeby poparli to nazwisko Kazimierz Casey Chlebek jako solidny i rzetelny kandydat, którego należy wybrać w prawyborach.
Szanowni Państwo, jeżeli ktoś chciałby się zaangażować w tę kampanię, to może się kontaktować poprzez stronę internetową Casey for Senate albo dzwonić. Numer telefonu kierunkowy trzysta dwanaście osiemset dziewięćdziesiąt osiem dwa trzy dziewięć osiem. Jeszcze raz powtórzę, trzysta dwanaście kierunkowy osiemset dziewięćdziesiąt osiem dwa trzy dziewięć osiem.
No i może na koniec tak, jak wspomniałem, nie, nie tylko głosami Polonii pan może wygrać, ale dobrze by było, żeby Polonia na pana zagłosowała w całości. No i właśnie dlaczego na pana ma zagłosować, a nie na pozostałych tych czterech?
Um, ja bym powiedział, że chyba jak to mam zreasumować, dlaczego obecny czas, ja jestem kandydatem, na którego powinno się głosować, to to, że w obecnym środowisku, które istnieje, są tendencje bardzo socjalistyczne. Niestety się okazuje, że socjalizm staje się nagle bardzo mocny. To jest chyba się okazuje jedyna z pożądanych alternatyw, że już nie kapitalizm, socjalizm. No, proszę Państwa, ja się urodziłem, wychowałem w systemie socjalistycznym i uciekłem z tamtego systemu, żeby znaleźć właśnie a, lepsze możliwości zarobkowe, lepsze i pójść po lepsze życie niemalże. Dlatego wybrałem po prostu wolny świat, wybrałem Stany Zjednoczone Ameryki i tutaj przyjechałem. Ja widziałem, jak socjalizm w swojej agonii działa, jakie są skandaliczne, czasami mogą być katastrofalne efekty socjalizmu, więc ja jestem tym, który mogę, może um, przekazać te, właśnie tego rodzaju doświadczenia młodej generacji amerykańskiej. Uważajcie, bo to jest zgubna droga. To się zawsze pięknie wygląda. Nie ma lepszego chyba produktu, bardziej lepiej opakowanego jak socjalizm. Tylko że się kończy niestety upadkiem a, kraju, upadkiem systemu, a jeszcze gorzej masową czasami eksterminacją. Także pamiętajmy o tym, że to jest jedna z podstaw, którą w tej chwili jest konieczna do zreformowania edukacji amerykańskiej. Druga rzecz, też przyjeżdżając z Polski, jestem produktem emigracji, jestem sam emigrantem, ale ja osiągnąłem tutaj swój, swój sukces, pracując przez pięćdziesiąt lat i stosując wszystkie zasady, które były wymagane ode mnie a jako emigrant, więc starałem się być według, iść według litery prawa. Więc ja, mimo że jestem bardzo, bardzo zainteresowany modernizacją, czy z kompletnym, a, z, z kompletną z, z nowelizacją systemu imigracyjnego, bo on jest, ma ponad sto lat, to jednak jestem ciągle zdania, że my musimy zachować zasad ustalonych. I mój koncept, tak szczerze mówiąc, nawet emigrację, to jest to, że nie przychodzimy, czy, czy łamiemy bariery gdzieś na granicy, żeby wejść do kraju, my powinniśmy to zrobić w bardzo sposób legalny. I są rozwiązania, które naprawdę mogą to, to zrobić możliwym, a między innymi nawet <laughs> stworzyć niemalże a, zakłady czy, czy a, a w danym kraju, a, i jak to się niemalże robi tutaj w, w Ameryce, gdzie są pośrednictwa, biura pośrednictwa pracy. To samo można zrobić tam, gdzie ktoś chce, chce emigrować, ma takie czy inne kwalifikacje i używając listy potrzebnych a, a pracowników w Stanach Zjednoczonych, można po prostu w ten sposób dostać, powiedzmy, ze swoje wizy. Także te możliwości istnieją, ale my musimy polepszyć tę sytuację rynkową, bo to wszystko musi na samym końcu dnia działać dla celów Stanów Zjednoczonych i bronić interesów Stanów Zjednoczonych. Ale te dwie rzeczy, rozpowszechnienie socjalizmu, mnie się wydaje totalny brak zrozumienia w tym względzie oraz to, że mam tyle doświadczenia jako emigrant, mogę lepiej przygotować Amerykanów, jak to należy zrobić, żeby uniknąć pewnego rodzaju trudności, na które my dzisiaj napotykamy, z którymi się dzisiaj borykamy. Także to są dwa, mnie się wydaje, podstawowe problemy, których żaden z innych kandydatów nie może się pochwalić, a ja to mam swojego życia.
Szanowni Państwo, prawybory już w marcu, a naszym gościem był kandydat do Senatu Kazimierz Casey Chlebek. Dziękuję serdecznie.
A dziękuję za odwiedziny w Państwa domach. Dziękuję, panie redaktorze.